Witamy w EDMARK AUTO. Jak widzicie, Artur przez cały czas wyciera, wyciera, wyciera.
Ostatnie szlify, bo jutro nas opuszcza ten piękny samochód. A ten piękny samochód to wyjątkowe auto, o czym już mówiliśmy, jeden z 300 samochodów na świecie w tej wersji. Wersja Black Ghost historyczna, nawiązująca do Challengera z 70 roku, w którym ścigał się w wyścigach ulicznych w Stanach. Jak się okazuje, swoją drogą policjant amerykański i po wygranym wyścigu znikał i taki przydomek dostał Black Ghost i stąd nazwa tej wersji. Wersja oparta na wersji Red Eye, czyli auto 820-konne, natomiast specjalnie jest specyfikowane kilka ważnych dodatków, taka okleina specjalna na dachu w takiej strukturze skóry wężowej, nawiązująca do tej oryginalnej wersji. Ten biały pas z tyłu na bagażniku również znajdował się na tym oryginalnym Black Ghostie. Nawiązanie do felg, specjalny błyszczący emblemat z przodu Dodge'a, zapinki do maski też w standardzie, to zupełnie standardowe auto, każdy Black Ghost jest tak wyspecyfikowany, każdy z nich tak będzie wyglądał. No i najważniejsze jest oczywiście serce, bo tutaj mamy silnik 6.2 z kompresorem, z mocą właśnie 820 koni powiedzmy. <clears throat> Pamiętajcie, że nasze samochody, wszystkie, ten piękny samochód wyjątkowy, ale każdy z tych aut, które widzicie tutaj, czy każde auto, które u nas kupicie, to są nowe auta, fabrycznie nowe auta zlecane do produkcji w fabryce. Każde z aut posiada dwuletnią gwarancję z możliwością rozszerzenia do 3 lat w przypadku wersji, nazwijmy to standardowych, i rok przedłużenia w przypadku sportowych wersji. Każde z aut ma pełną gwarancję, z pełnym asystansem, ona oczywiście obowiązuje w całej Europie. Są to zupełnie nowe auta, sprzedawane zupełnie normalnie dealersko.